Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam sześć stągwi kamiennych przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić dwie lub trzy miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, i nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jakże piękny i wymowny jest ten fragment Ewangelii według świętego Jana. Fragment, który opisuje cud zdziałany na życzenie matki w Kanie Galilejskiej. Tak wiele wnosi i radości, i optymizmu, i nadziei.
Chrystus objawia swą moc, ale objawia też i troskę o człowieka. Objawia to, że potrafi pochylić się nad potrzebą człowieka, że potrafi temu człowiekowi dopomóc, wydawałoby się w sprawie nie najważniejszej, a wszystko to dzieje się za przyczyną Matki. I nic dziwnego, że ten fragment Ewangelii tak często jest rozważany, tak często jest przywoływany, zwłaszcza w uroczystości maryjne, także w uroczystość Matki Bożej, Królowej Polski, Matki Bożej Częstochowskiej. Tę uroczystość właśnie Matki Bożej Częstochowskiej dzisiaj przeżywamy. I znowu chcemy powrócić do tej wielkiej prawdy, że Maryja jest z nami, że Maryja wspiera swoje dzieci, że Maryja zawsze oręduje u Syna swego za tymi, którzy potrzebują Jego łaski. A jednak ta Ewangelia, mimo swego bogactwa, mimo swej wymowności, nie wyczerpuje całej prawdy o Bożej obecności Maryi, Bożej pośredniczki wśród ludzi. Ksiądz Stanisław Brzozowski, swego czasu znany kaznodzieja, znany rekolekcjonista, ale przede wszystkim uczestnik wojny tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, uczestnik Powstania Warszawskiego, a także uczestniczący w tych wydarzeniach sierpniowych roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, zwykł mawiać, że on by chętnie dołączył do tej Ewangelii tak pięknej, tak bogatej, jeszcze jeden fragment z Ewangelii. Tym razem z Ewangelii według świętego Łukasza. Chodziło mu o fragment z drugiego rozdziału, werset pięćdziesiąty pierwszy i pięćdziesiąty drugi. Pamiętamy, ostatnia część drugiego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza mówi o sytuacji, która niesie niepokój, która w jakiś sposób mówi o trudności. Mówi o tym, że Jezus sprawił ból. Zaginął Jezus w świątyni jerozolimskiej i szukano go po trzech dniach. Znaleziono go w świątyni wśród uczonych.
I oczywiście pojawia się jakby zdanie, które jest konsekwencją tej sytuacji. Oto szukaliśmy Ciebie. Oto niepokoiliśmy się o Ciebie. Gdzie byłeś? I następuje szczególna konkluzja tych wydarzeń, jakiś finał. Ewangelista właśnie w wersecie pięćdziesiątym drugim i pięćdziesiątym drugim zawiera te ważne słowa. I wrócił z nimi do Nazaretu, a Maryja rozważała w sercu to, co się stało. A Jezus wzrastał w latach, w mądrości i w łasce u Boga i u ludzi. Jakiś szczególny schemat, jak powiadał ksiądz Brzozowski. Jakiś proces, nad którym powinniśmy się pochylić. Te słowa zawarte w Ewangelii według świętego Łukasza kierują nas bowiem ku temu przymiotowi Maryi, który jest najważniejszy w odkrywaniu macierzyństwa Maryi. My doskonale wiemy z naszego chociażby doświadczenia, że dobra matka troszczy się o swoje dziecko. Zapewnia mu pożywienie, zapewnia mu bezpieczeństwo, stara się, aby niczego mu nie brakowało. Ale dobra matka przede wszystkim stara się o rozwój swojego dziecka, o to, by dorastało, o to, by to dziecko było coraz bardziej ukształtowane na dorosłego człowieka, żeby nie było infantylne, krótkowzroczne, nieodpowiedzialne. Dobra matka chce, aby z jego dziecka wyrósł porządny człowiek, przyzwoita córka, aby coś w życiu osiągnęli, a przede wszystkim rozwinęli ten potencjał, który jest w nich, który dał im Bóg. I ksiądz Brzozowski mówił, że właśnie w tym fragmencie Ewangelii według świętego Łukasza my widzimy początek tego procesu. Maryja rozważała w swoim sercu to, co się stało. Rozważała historię, rozważała to, z czym się zetknęła i wyciągała wnioski. Ta postawa Maryi przyniosła owoc i ten owoc Zawiera się w następnym zdaniu. Jezus wzrastał w latach, ale wzrastał i w mądrości, i w łasce u Boga i u ludzi. Wielka sprawa, wzrastać w łasce u Boga i u ludzi. My oczywiście nie potrafimy dokładnie opisać tego procesu swoiście wychowawczego, formacyjnego, w którym uczestniczył Jezus, ale widzimy tę szczególną postawę Maryi, która włącza się w ten sposób w tę wielką świętość, w ten Boży zbawczy wymiar misji swojego Syna. Ukształtować człowieka, dać mu pełnię, stworzyć warunki do rozwoju i spełnienia tych zadań, które Bóg dla niego przewidział. My dzisiaj, dwudziestego szóstego sierpnia, uroczystość Matki Bożej Częstochowskiej, dziękujemy Maryi za obecność wśród nas. Dziękujemy za to, że nas wspiera. Prosimy ją o kolejne łaski. Ale dwudziestego szóstego sierpnia mamy prawo, a nawet obowiązek przypomnieć sobie, że Maryja nie tylko darzy, nie tylko prowadzi, ale Maryja od człowieka, od nas wymaga. Wymaga tego, co jest tak ważne, wzrostu, nie stagnacji, nie przyzwyczajenia się do siebie, nie karłowacenia w potencjale, który otrzymaliśmy od Boga. Ale Maryja wymaga od człowieka jako matka ciągłego wzrostu. I przeżywamy ten dzień dwudziestego szóstego sierpnia w kontekście szczególnym. W historii naszego narodu tyle wydarzeń wydarzyło się właśnie w sierpniu. Przypominamy sobie Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, Powstanie Warszawskie, sierpniowe wydarzenia i chociażby ten niezwykły zryw z sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Wydarzenia, które dla Polaków są ogromnie ważne, które świętujemy, wspominamy. Ale ksiądz Brzozowski mówił, że właśnie te uroczystości, które przeżywał z całym społeczeństwem, budzą w nim głęboki niepokój. Bo owszem, trzeba pamiętać o bohaterach. Trzeba dziękować tym, którzy się poświęcali. Trzeba podziwiać ich hart ducha i zaangażowanie.
Ale trzeba przede wszystkim się uczyć, aby ich ofiara, aby ich poświęcenie, a niejednokrotnie śmierć, nie były bezowocne. Te wydarzenia sierpniowe niosą ze sobą wiele nauk, wiele wskazań. Niosą w sobie ogromny potencjał, który należy wykorzystać. Historia magistra vitae est. Historia uczy nas, a my, wezwani przez Maryję, mamy się uczyć. Mamy kształtować dojrzałą osobowość, człowieczeństwo, które jest godne naszego Ojca i naszej Matki. I przede wszystkim mamy się uczyć z historii, wyciągać wnioski, wyciągać te nauki, które tak często dzisiaj są przemilczane, ignorowane, gdzie kierując emocjami, gdzie kierując sentymentami, odrywa się od tego, co najistotniejsze. Kiedy Stanisław Mikołajczyk przyszedł do Churchilla w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku z prośbą, aby mocarstwa, przede wszystkim Wielka Brytania, zaangażowała się bardziej w pomoc upadającemu powstaniu warszawskiemu, aby przyjść z pomocą tym, którzy tak cierpieli, usłyszał od Churchilla bardzo gorzkie słowa. Polacy są ludźmi szlachetnymi. Polacy są ludźmi, którzy potrafią się poświęcić, ale Polacy są bardzo lekkomyślni. Oczywiście to nie jest dla nas ostateczna wyrocznia, ale z pewnością jest to zachęta do tego, by uczyć się z historii, by wyciągać wnioski, by nie powtarzały się raz za razem tragedie, które kosztują tyle krwi, tyle poświęceń, a niewiele dają. Które dla narodu są, jak to niektórzy mówią, bolesnym upustem krwi. I my dzisiaj, czcząc Maryję, dziękując jej za jej obecność, za jej pomoc, za jej wsparcie, mamy również uczyć się być dorosłymi, być ukształtowanymi przez historię. Mamy rozważać jak Maryja w swoim sercu, aby wzrastać w łasce u Boga i u ludzi. Amen.